Regulacji parametrów. Ktoś poprosił mnie o zrobienie jakiejś tam recenzji, opinii na ten temat. Ja akurat nie potrafię się teraz jeszcze wypowiedzieć na temat tego urządzenia. Obejrzymy je po prostu razem, zobaczymy, co to jest warte, czy to w ogóle coś jest warte. Ja to zakupiłem dla siebie, także zapraszam do oglądania. Łapka w górę, subik, jakiś fajny komentarz poproszę i lecimy z tematem. Więc tak, urządzenie przychodzi w takim oto opakowaniu. W środku mamy jakąś tam instrukcję, gdzieś tam po zeskanowaniu kodu, tak, w P D F-ie. No, zasilacza akurat nie mamy w środku. Mamy e, sondę temperaturową, jakiś tam e, dodatkowy bezpiecznik, w razie by nam się nasz e, spalił, i takie, takie złączki do podłączenia, tak, przewodów do zasilania naszego urządzenia. Sama przetwornica jest nieduża, wygląda schludnie, naprawdę podoba mi się. Złącza bananowe, pokrętło regulowane przyciskiem, włącz, wyłącz, włącz, wyłącz. Będziemy potrzebować, chociaż być może niekoniecznie, ale jest miejsce na baterię i tutaj należy pamiętać tylko i wyłącznie C R dwanaście dwadzieścia. Nic innego. Tutaj jest też miejsce na ewentualny moduł Wi-Fi czy jakiś tam inny. Ja zamawiałem wersję z modułem Wi-Fi. Niestety pan my friend minął się tutaj z moim zamówieniem. Dostałem bez żadnego modułu w ogóle kompletnie, także mam gołe urządzenie, mam gołe urządzenie bez możliwości podłączenia przez Wi-Fi. Tam jest chyba jakaś aplikacja na telefon czy coś, nie wiem dokładnie. W każdym razie istnieje możliwość podłączenia całości przez interfejs U S B do komputera, czy być może, nie wiem, może nawet do innego urządzenia, ale, ale domyślnie wiem, że do komputera. Teraz tak, no nie będę się tutaj za dużo rozgadywał. Tutaj mamy, widać te bezpieczniki, które, które dostaliśmy. Jeden taki w zestawie zamienny. Z tego co widzę, to pod bezpiecznikiem jest taki slot też na bezpiecznik i wydaje się, tak samo tutaj i tutaj, wydaje się, że gdyby się bezpiecznik przepalił, to możemy sobie ten nasz bezpiecznik zapasowy włożyć po prostu w ten slot i to jest fajne, bo powiem szczerze, jakbym miał to wylutować, przelutować, to wolałbym uniknąć takiej ewentualności. Mam nadzieję w ogóle, że unikniemy takiej ewentualności, że nic nam się tutaj nie spali. Wejście Mamy tutaj. Fajnie, bo przez taką wtyczkę do wtyczki podpinamy przewody. Żadne przewody nie są dołączone do tego urządzenia, tylko i wyłącznie te konektorki. Co ja proponuję, ponieważ te konektorki to wygląda mniej więcej w ten sposób. Ja tutaj pokażę na tych swoich, które już zrobiłem wcześniej. Pyk i pyk, tak. Ja osobiście pominąłbym, szczerze mówiąc, te konektorki, tak. Pojedyn- pojedynczo po prostu przewody bym podłączył, jeżeli macie taką możliwość. Nie używać tych takich konektorków, bo mm, możemy przewodami po prostu więcej, e, większą moc uzyskać, tak. Jako taką przesłać po prostu, przewody nam się tak nie będą grzały. Tutaj mamy informację, że maksymalne napięcie to siedemdziesiąt woltów, jakie możemy podłączyć i tutaj należy o tym pamiętać, bo e, założę się, że Chińczyk to tak zaprojektował, że to więcej nie wytrzyma, tak? Tylko tak, dlaczego mówiłem, że jest to potocznie zwane zasilaczem, a, a nie jest to zasilacz, ponieważ do tego potrzebujemy osobnego źródła zasilania. Ja sobie zakupiłem na serwisie aukcyjnym taki dosyć niedrogi zasilacz, sześćdziesięciowoltowy, dziesięcioamperowy, sześćset watów. E, powiem szczerze, no to znaczy cena była ok, więc nie będę tutaj narzekał, ale zawiodłem się, nie ma żadnego wyłącznika, łącznika. Także musicie sobie coś ewentualnie dorobić we własnym zakresie, bo lepiej, żeby to urządzenie nie było podłączone na stałe cały czas do prądu. Do tego również nie dostajecie żadnych przewodów. Tutaj mamy wyjście. O, i są trzy konektorki, dlatego tak jak mówiłem, lepiej sobie wykorzystać jeden, drugi przewód plusowy i podłączyć do, do tego wtyku, tak, za pomocą wtyku do tak zwanego zasilacza. Dwa przewody minusowe i tutaj co ważne, e, trzy przewody do gniazdka. Ważne, używajcie zawsze trzech przewodów, używajcie tego uziemienia, to jest wasze bezpieczeństwo. Tyle w temacie. Gdybym e, chciał wykorzystać, gdybyście wy chcieli wykorzystać funkcjonalność całkowitą tego urządzenia, moc, tak, to zalecałbym wam, żebyście kupili sobie zasilacz o takich parametrach. siedemdziesiąt woltów, osiemnaście amperów, tysiąc osiemdziesiąt watów. Wtedy wykorzystujemy urządzenie w pełni. No nic, ja sobie przejdę teraz do podłączenia tego. Tak jak mówiłem, mam już te konektorki wszystkie, możemy podłączać. Ok, więc urządzenie podłączone, wsadzone w obudowie, na której temat robiłem też odcinek wcześniej. Sonda temperaturowa została wyprowadzona z tyłu urządzenia przez tutaj otwór wentylacyjny. Jeśli chcesz zobaczyć, jak to działa, jak to w ogóle ogarnąć to urządzenie i czy warto je zakupić, mieć u siebie, dla kogo jest to urządzenie. Zostaw suba, przyjdzie Ci powiadomienie. Tymczasem na dzisiaj to tyle. Dzięki, hej, pozdrawiam.